Dzień dobry. Witam Państwa po raz kolejny w podcaście Znak Litera Człowiek. Dzisiaj witam bardzo nietypowo, a wita Państwa Marcin Piotrowski, rzecz jasna. Nie mam dzisiaj dla Państwa żadnej recenzji książki. Nie mam dzisiaj dla Państwa żadnego nowego polecenia. Ale tak się złożyło, że trafiłem jakiś czas temu, konkretnie bardzo niedawno, na podcast Drozdowisko, a właściwie na jeden z ostatnich odcinków podcastu Drozdowisko, odcinek 89. I dzisiaj bardzo krótko chciałbym Państwu zarekomendować posłuchanie tego odcinka. Jest to odcinek poświęcony Czechom, literaturze czeskiej, ale w zupełnie inny sposób pokazanej niż to, co znajdą Państwo u mnie. Dlatego, że Teresa Drozda opowiada tam o dwóch książkach. Po pierwsze o Sikmym Kostelu Karin Lednickiej, o której to książce z kolei ja opowiadałem chyba we wrześniu. A po drugie o książce Kiedy wybuchnie wojna Majewskiego. I obie te książki to nie są opowieści o książkach, tylko to są rozmowy o książkach. Więc w przypadku Piotra Majewskiego jest to rozmowa z autorem z okazji wydania czeskiego przekładu tej książki. Przypominam, że o tej książce opowiadałem bodajże w styczniu. Oczywiście linki załączę do odcinka, linki i do odcinków, w których opowiadam o tych książkach, jak i link do Drozdowiska. Więc jest Piotr Majewski i jego Kiedy wybuchnie wojna i rozmowa z autorem, krótka, ale rozmowa na temat tego, jak ta książka jest w Czechach przyjmowana. A główna część odcinka to są rozmowy dotyczące książki Sikmy Kostel Karin Lednickiej. I to są rozmowy, które zostały nagrane z okazji wystawienia, przedstawienia, które jest przygotowane, które jest adaptacją teatralną tej książki. I tam też są rozmowy z aktorami, z reżyserem, którzy to przedstawienie dają. Przedstawienie jest wystawiane w czeskim Cieszynie, o ile dobrze pamiętam. Natomiast jeżeli Państwa gdzieś te wątki interesowały, to dzisiaj nie ma materiału ode mnie, ale znajdziecie Państwo znakomity materiał od Teresy Drozdy, na tematy mi bliskie, na tematy, o których warto posłuchać, bo to jest rozmowa o książkach w innej formie niż Państwo do niej przywykli, przynajmniej u mnie, dlatego że Teresa Drozda nie opowiada o książkach, ale o książkach rozmawia. Bardzo Państwu dziękuję. To był najkrótszy odcinek podcastu Znak Litera Człowiek. Chyba najbardziej konkretny również. Życzę Państwu udanego słuchania Drozdowiska, a ja żegnam się dzisiaj. Do usłyszenia. Przez mikrofon mówił do Państwa Marcin Piotrowski.